Witam Was. Putin, Zełenski, Zełenski i Putin. Panowie na co dzień tak się od siebie różnią, ale kiedy trzeba, to oboje jadą do Davos, by rozmawiać o kapitalizmie interesariuszy, o tolerancji czy świetlanej przyszłości. Zobaczcie, oni nawet mają swoje karty z biogramami na oficjalnej stronie Światowego Forum Ekonomicznego. Jak to pięknie brzmi, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok, absolwent Wydziału Prawa Leningradzkiego Uniwersytetu Państwowego, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok w służbie wywiadu zagranicznego K G B i tak dalej, i tak dalej. A tutaj rok dwutysięczny, doktor prawa, Kijowski Narodowy Uniwersytet Ekonomiczny, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy dwa tysiące trzy, aktor, scenarzysta, dyrektor kreatywny, zespół konkursowy stand-up comedy Quarter ninety-five. Więc sami widzicie, elita towarzysko-intelektualna, prawda? Oczywiście obaj panowie są na różnym poziomie wtajemniczenia. Wołodymyr Zełenski dopiero wchodzi do świata Davos, a Władimir Putin jest starym, dobrym przyjacielem Klausa Schwaba. No i żeby daleko nie szukać, to tylko w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym razem rozwijają dwa bardzo ważne projekty. Zapraszam. W sieci pojawiło się wideo, gdzie Klaus Schwab, niejako dumny z siebie, opowiada o absolwentach Szkoły Młodych Liderów. I tam jednym tchem wymienia między innymi Angelę Merkel i Władimira Putina.
When I mention now names like Missus Merkel, um, even uh, Vladimir Putin and so on.
Potem mówi, że jest dumny z młodego narybku, z młodego pokolenia i tam takim sztandarowym przykładem jest Justin Trudeau. Więc sami widzicie, że sama dobroć, <laughs> sama dobroć wychodzi z tej szkoły liderów. Tam niejako była mowa o marszu przez instytucje, że ci ludzie penetrują gabinety, penetrują gabinety różnych partii i urzędów państwowych. No i coś w tym jest, ponieważ postaram się wam to znaleźć, ale na własne oczy widziałem i sprawdzałem, jak latało zestawienie gabinetu politycznego Justina Trudeau. Razem z nim aktualnie w gabinecie jest jeszcze, jeszcze razem z nim jest bodajże sześciu liderów, którzy ukończyli, absolwentów szkoły liderów Klausa Schwaba.
Jako ciekawostkę, bo ja poświęcałem temu osobny odcinek, po czasie sprawdziłem, że z polskiej, że z Polski mamy młodego, prężnego lidera, który no już odszedł z polityki, jednak na początku lat dziewięćdziesiątych absolwentem wujaszka, szkoły wujaszka Klausa był Jan Maria Rokita. No i dobrze, co my tutaj jeszcze mamy? Aha, co odpowiedział Władimir Putin Klausowi Schwabowi? Ta informacja pochodzi z czegoś takiego jak Russia Brief, to jest jakaś przyrządowa agencja państwowa. Jednak te same informacje znalazłem na oficjalnej stronie Kremla. No oczywiście strona Kremla teraz nie działa, jednak wyszło mi to w pamięci podręcznej wyszukiwarki Google, więc jest to na pewno oficjalny, oficjalna wypowiedź. Panie Schwab, drogi Klausie, byłem w Davos wiele razy, uczestnicząc w imprezach organizowanych przez pana Schwaba, jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Klaus przypomniał sobie tylko, że spotkaliśmy się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Rzeczywiście podczas mojego pobytu w Petersburgu wielokrotnie odwiedzałem to ważne forum. I trudno przeoczyć fundamentalne zmiany w światowej gospodarce, polityce, życiu społecznym i technologii. Pandemia koronawirusa pobudziła i przyspieszała, przyspieszyła zmiany strukturalne. Zobaczcie, jak pięknie ćwierkają z jednego klucza, jak tylko spotkają się we własnym gronie. Co jest ciekawe, dziewięćdziesiąty drugi rok, Władimir Putin tam wtedy, wtedy jeszcze w służbach robił i wujaszek Klaus był wtedy, jak to mówił wielokrotnie, w Rosji. No wiadomo, transformacja ustrojowa. Widzimy, że wujek Klaus tam się udzielał i młody kagiebista również został tam oddelegowany. No i dobrze, Władimir Putin ze Światowym Forum Ekonomicznym współpracuje od lat, jak sam mówił, nawet jako osoba, która no właśnie nie miała jeszcze realnie wpływu na władzę, ale ostatnie lata to są wspólne projekty bądź zapowiedź wielu wspólnych projektów. A co mam na myśli? Zapewne wszyscy kojarzycie Cyberpoligon. Cyberpoligon i edycja zeszłoroczna i ta z dwa tysiące dwudziestego roku. Innych nie sprawdzałem, ale najprawdopodobniej dotyczy to wszystkich edycji. To jest, to jest rosyjska impreza rozkręcana przez największy komercyjny bank Rosji, czyli Sbierbank, który w połowie należy do kapitału, do, do, należy do Skarbu Państwa, a niejako Światowe Forum Ekonomiczne patronowało, by nie była to impreza lokalna, by mogli przyjechać interesariusze z innych krajów i zrobić z tej rosyjskiej imprezy imprezę światową. Oprócz tego w październiku zeszłego roku zapowiedziano, że Rosja wchodzi w czwartą rewolucję przemysłową pod skrzydłami wujaszka Klausa. I mamy tutaj oficjalny komunikat. Nie będę Wam czytał całości, ale chciałbym Wam fragmenty przeczytać, żebyście no widzieli, co tam, co tam się wyprawia. Moskwa, Rosja, trzynastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rosja odegra wiodącą rolę w kształtowaniu trajektorii czwartej rewolucji przemysłowej. Dziś przywódcy Federacji Rosyjskiej i Światowego Forum Ekonomicznego ogłosili Centrum czwartej rewolucji przemysłowej w Rosji. Będąc częścią globalnej sieci forum, nowe centrum zgromadzi czołowe firmy, decydentów i członków społeczeństwa obywatelskiego w celu współprojektowania i pilotowania innowacyjnych podejść do zarządzania technologią. W ciągu ostatnich pięciu lat Centrum Światowego Forum Ekonomicznego na rzecz sieci czwartej rewolucji przemysłowej rozszerzyło się do piętnastu krajów. Zespoły projektowe pracowały w sektorach publicznym i prywatnym, aby opracować nowe zasady dotyczące lotów dronów i samolotów komercyjnych w tej samej przestrzeni powietrznej, uzyskać rządowe zamówienia na sztuczną inteligencję i przyspieszyć odpowiedzialne wdrażanie blockchain w globalnym łańcuchu dostaw. I teraz ważne, bo to już mówi przedstawiciel rosyjski. Planowane są projekty pilotażowe dotyczące protokołów prawnych, sztucznej inteligencji i internetu rzeczy. Wraz z forum w centrum. Pierwsze projekty zostaną uruchomione jeszcze w tym roku i obejmą samochody autonomiczne, drony, medycynę i przetwarzanie danych. Rosja od kilku lat aktywnie wdraża technologię sztucznej inteligencji. Dziś takich rozwiązań jest ponad osiemset, a niektóre z nich są już widoczne na rynkach międzynarodowych. Ogólnie współpraca z forum będzie prowadzona w różnych obszarach, takich jak polityka danych, inteligentne miasta, wsparcie eksportu i promocja rosyjskich technologii informatycznych na rynkach zagranicznych. Oczywiście na chwilę obecną to może być przystopowane, ale co się odwlecze, to nie uciecze. A jakby to miało wyglądać? Bo no, część osób demonizuje, a no, może nie kojarzyć dokładnego schematu. Otóż chodzi o to, że rosyjskie firmy technologiczne będą, co się uda, prawda? Jaką technologię we własnym zakresie wdrażały, jedną, jednak będą opracowały te technologie pod standardy światowe, które, które dyktuje póki co Ameryka i Chiny.
Więc to będzie niejako wymiana informacji, wymiana doświadczeń. Widzieliśmy też, że Rosja pracuje też nad zmianą prawa. To jest bardzo ważne, ja nie będę tego rozszerzał, ale myślę, że część z Was kojarzy, tak? Zmiana prawa, dyskutuje się nad zmianami prawa w U S A na modłę chińską, by między innymi sztuczna inteligencja i wysokie technologie były, no, mogły być wykorzystywane komercyjne, komercyjnie. Rosja robi to samo, jest zmiana prawa. U nas również jako kraj lekko zacofany, który czeka dopiero, aż, aż te technologie gotowe zostaną nam sprzedane i będziemy opłacali za ich hostowanie i utrzymanie, no to również będą zmiany prawa i będzie to w T V P, w T V N, u pana Szechtera wszystko jako sukces podawane, tak, że jesteśmy na wyższym poziomie cywilizacyjnym. Tak? Myślę, że nikt nie ma z Was żadnych złudzeń. Czyli ja Wam tutaj tylko chciałem pokazać, że wszyscy przywódcy tak się od siebie różnią, ale spotykają się w Davos i no, Władimir Putin był przez część prawej strony postrzegany jako konserwatysta, jako osoba, która no, dba o rynek wewnętrzny, prawda? Jeżeli chodzi między innymi o nadzór, o wysokie technologie. I oczywiście tak będzie w tym wypadku. Tutaj taka, moim zdaniem, bardzo dobre porównanie na, na nasze warunki. To jest tak różnica między Platformą Obywatelską a PiS-em. Oboje grają do tej samej bramki, są to partie proglobalistyczne, tylko Platforma ucieszona od razu wszystko by, wszystkie nowinki by tutaj na wykonaniu niemieckim, francuskim, czy generalnie byle, byle nie polskim zaimplementowała wszystkie zmiany kulturowe, a PiS idzie w tym samym kierunku, jak widzimy w ostatniej kadencji, w dwóch ostatnich kadencjach robi to o wiele skuteczniej, ale mówi co innego, ale działa miarowo, działa z zaskoczenia, kierunek ten sam, nawet więcej zrobione i myślę, że tak jest, jeżeli porównać na przykład Polskę i Rosję. Firmy technologiczne kopiują i kopiują założenia i oprogramowanie amerykańskie. Wszystkie funkcjonalności, jak na przykład, no miejmy na myśli, mamy na myśli tutaj chociażby właśnie zmiana prawa czy technologię nadzoru, to wszystko będzie. Tyle, że no właśnie, będzie to niejako wprowadzane nie przez kapitał zagraniczny, tylko przez firmy, firmy rosyjskie, tak, żeby państwo rosyjskie i służby miało nad tym kontrolę. No i różnica i mała, i duża, bo dla takiego zwykłego ludzika Kwestią wtórną, czy go śledzi firma, czy służby swojego kraju, czy zagranicznego, bo i tak jest śledzony, aczkolwiek z drugiej strony jest różnica, kto śledzi. No właśnie, no mamy tutaj jednak syndrom sztokholmski, sztokholmski, jeżeli się nad czymś takim zastanawiamy, przez kogo być lepiej śledzonym. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie trochę czasu, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną, poszukacie jakiegoś filmu na tym kanale, ewentualnie wejdziecie na moje konto na portalu syp kropka t v odsypywania, gdzie są filmy archiwalne, ewentualnie na mój profil na Twitterze. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. Dziękuję Wam wszystkim, bo jesteście realnym wsparciem dla tego kanału. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.